Hejka, witajcie kochani! Dziś odcinek nieco inny niż wszystkie. A mianowicie długo wyczekiwany Back to School. Mam nadzieję, że wszyscy wiecie, o co chodzi, ale myślę, że tak, bo to jest dosyć tam popularna seria w sierpniu. A dla tych, którzy nie wiedzą, jest to po prostu pokazanie swoich rzeczy, które są już przygotowane do szkoły. Jak wiecie, ja teraz pójdę do drugiej liceum, więc zbyt dużo rzeczy nie musiałam kupować, bo nie są mi potrzebne. Będę też już mieć mało przedmiotów, ponieważ zaczynają mi się rozszerzenia. Ale jednak co nieco muszę mieć i pokażę Wam to dzisiaj. No ale zanim sobie tam zaczniemy, to proszę Was jeszcze o zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem oraz o zostawienie subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, że chcemy dobić do tych 100 tysięcy, także zostawcie tego suba, każdy sub się przyda. Ja Wam dam teraz chwilkę czasu na lajkę i suba, a ja sobie pochodzę. Gotowe? Mam nadzieję, że tak. Ale jeszcze przed przejściem do filmiku dam Wam tu jeszcze taki paseczek z moim adresem do mnie. Możecie tam do mnie wysłać różne listy bądź paczki od Was, które będą pokazane w odcinkach. Możecie mi tam challenge dawać, jak ostatnio miałam. No, także tutaj będziecie mieć adres oraz mój Instagram, na który serdecznie Was zapraszam, a link do bloga macie w opisie. Wczoraj dodałam nowy post, także zapraszam. A teraz już na 100% przejdźmy do tytułu filmiku, czyli Back to School. Aha, a w komentarzu napiszcie, do której klasy Wy idziecie po wakacjach. I czy macie już wszystko kupione do szkoły. Czy Wasza wyprawka szkolna jest kompletna? Aha, no i z góry przepraszam Was za wszelkie odgłosy burzy, ponieważ aktualnie u mnie, no, jak słychać, może trwa pełno grzmotów, deszcz, także za to przepraszam. I myślę, że najpierw zaczniemy sobie od zawartości mojego piórnika. Na samym początku mam dosyć spory zapas długopisów. Mam kilka czarnych, kilka niebieskich, no i jeden jest od mojej fanki, która mi go przysłała w paczce. Serdecznie Cię pozdrawiam i dziękuję za niego. Do długopisów dochodzą ołówki. Ja sobie teraz wybrałam trzy, akurat jeden taki standardowy, najzwyklejszy i dwa na wkłady. I do tego standardowego mam jeszcze taką miniaturkę strugawki, żeby nie zajmowała dużo miejsca, a żebym mogła sobie zastrugać ołówek. Tutaj mam dwa korektory, ponieważ często się mylę w notatkach, także zawsze mi się one przydają. Następnie zwykła przeźroczysta linijka do matematyki. I oczywiście niezawodny kalkulator, który zawsze na matematyce jest używany i służy mi pomocą i po prostu jest moje zbawienie na matmie. Możecie napisać w komentarzu, czy lubicie matematykę. Następnie mam kilka kolorków cienkopisu. To takie do notatek, żeby były ładniejsze.
Jak jest kolorowo w zeszycie, łatwiej mi się po prostu z tego uczyć. Mam też jeszcze oto taki, chwilka, taki złoty mazak do notatek oraz taki grubszy cienkopis, czarny cały. Oprócz cienkopisów mam jeszcze grube zakreślacze, mam ich dosyć dużo. Zaraz Wam pokażę. Mam żółty, taki niebieski, taki pastelowy niebieski, różowy, taki koralowy bardziej. Tutaj mam jeszcze jeden i taki. Tu mam fioletowy. Ojej, nie mieszczą się już. Tu jest pomarańcz, zielony i taki ciemniejszy różowy, który pachnie arbuzem. Ale spokojnie, nie noszę ich wszystkich do szkoły. Co jakiś czas po prostu sobie wymieniam kolor, który aktualnie noszę w piórniku. Do tego mam jeszcze taką kolorową taśmę klejącą. Mam tu różowy, pomarańczowy, zielony, żółty, niebieski i fioletowy kolor. Czasami zdarzy się rozerwać podręcznik, na przykład jak nim rzucę, bo mi coś do głowy nie wchodzi, czy coś takiego. Wtedy taśma sprawdzi się świetnie, a tym bardziej, że teraz jest jeszcze kolorowa. Ostatnio będąc na zakupach jeszcze dokupiłam sobie takie mazaki. One są dwustronne, jak widzicie, mają takie końcówki. Jest tutaj bardzo dużo kolorów. 20 bodajże. A tak wyglądają z bliska. Także tutaj macie moje akcesoria do pisania, no oprócz kalkulatora, linijki i tej taśmy. Spójrzcie sami, takie tutaj mam rzeczy do piórnika. Do tego mam jeszcze notes od fanki, który dostałam niedawno w paczce. Pozdrawiam Cię serdecznie, Karolina. Przyda się na pewno na zapisanie jakichś notatek czy sprawdzianów. No chyba, że się po prostu nudzi na lekcji, to żeby sobie porysować czy coś. I teraz sobie przejdziemy do zeszytów. Tutaj są moje zeszyty A5. Nie jest ich wiele, ponieważ będę mieć teraz o połowę mniej przedmiotów, ponieważ zaczynają mi się rozszerzenia. A tutaj zeszyty A4. Jeden taki. Tu następny. Taki kolorowy. I taki ostatni. Będą mi one służyły do rozszerzeń, po prostu tam będziemy pewnie więcej pisać, także myślę, że idealnie się nadają. A tutaj macie moje wszystkie podręczniki, nie będę każdego tam z osobna pokazywać, bo to by było nudne. Ale mam już komplet, nie muszę się już o to martwić, jest ich w miarę mało, bo tak jak mówiłam, zaczynają mi się rozszerzenia. Czyli chemia, matma i biologia. I na sam koniec mam też taki kubeczek termiczny, w którym w zimę będę sobie nosiła po prostu ciepłą herbatkę do szkoły, do drugiego śniadania.
Kochani, a więc to by było na tyle. No jak widzieliście, było tego w miarę mało, no bo już w liceum nie potrzebuję farb, plasteliny ani bloków technicznych. Także stosunkowo mało tego było. No ale coś zawsze trzeba mieć, nie? Tak jak mówiłam, napiszcie w komentarzu, do której wy teraz klasy idziecie i czy macie już całą wyprawkę szkolną gotową. Nie zapomnijcie zostawić też łapki w górę oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, że w przyszłym tygodniu będą zakręceni w Hiszpanii, listy od widzów, więc dużo się będzie działo. Aha, a Logan będzie straszył Franceskę Balbinę, także no, polecam zostawić tego dzwoneczka. A więc dzięki za obejrzenie, miłego dnia, Słodka Bella.